Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy ciasto bez pieczenia Kinder Country. Zapraszam. Do przygotowania ciasta Kinder Country potrzebne nam będą 200 g czekolady mlecznej, 300 g czekolady białej, 900 ml śmietanki 36%, 250 g serka mascarpone, 250 g herbatników, 130 g płatków śniadaniowych z pszenicy w polewie z miodem. Ja mam tutaj akurat takie. I to wszystko. Zaczynamy. 200 ml śmietanki wlewamy do garka i podgrzewamy. Nie gotujemy, tylko podgrzewamy. Za chwilę będziemy wsypywać do niej czekoladę. Śmietanka jest już gorąca, więc zdjęłam ją z ognia i dosypujemy 300 g białej czekolady. Mieszamy do całkowitego rozpuszczenia się czekolady. Czekolada ładnie się rozpuściła, więc zostawiamy do ostudzenia. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia. Ja mam tutaj wymiary 23 cm na 37. Wykładam ją teraz na spodzie herbatnikami. Czekolada nam się studzi, herbatniki wyłożone, więc teraz do miski przekładamy mascarpone. Do mascarpone wlewamy 500 ml schłodzonej śmietanki. Tu mam bardzo gęstą śmietankę. Ubijamy teraz śmietanę z mascarpone na puszystą masę. Do ubitej masy dolewamy schłodzoną już czekoladę i miksujemy do połączenia się. Już niedługo, tylko chwilkę po prostu przemiksujemy, żeby się ładnie czekolada połączyła ze śmietaną. Na herbatniki wykładamy krem. Wygładzamy go.
Wykładamy drugą warstwę herbatników. Herbatniki wyłożone. Włożę teraz ciasto do lodówki i zajmę się za przygotowanie polewy. Do rondelka przelewamy 200 ml śmietanki. Śmietanę tak samo jak przy białej czekoladzie podgrzewamy i będziemy czekoladę rozpuszczać w gorącej śmietanie. Gorącą śmietankę zdjęłam z ognia, dorzucam do niej 200 g czekolady i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia się. Czekolada ładnie się rozpuściła, więc zostawiamy ją do całkowitego wystudzenia się. Czekolada już jest zimna, więc polewamy nią ciasto. Ciasto wstawimy teraz do lodówki, najlepiej żeby przeleżało całą noc. I po wyjęciu z lodówki możemy posypać jeszcze płatkami dla fajnej chrupkości, ponieważ te płatki, które mamy w środku, zapewne trochę zmiękną, więc można wierzch posypać płatkami. Ciasto przeleżało całą noc w lodówce. Jest naprawdę przepyszne. Z wierzchu poukładałam jeszcze troszkę płatków, żeby troszkę chrupało. Jeżeli podobał Wam się przepis, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam po kolejne przepisy. Pozdrawiam i do zobaczenia.